Co robić nad morzem, kiedy pada, wieje, a nocleg wykupiony na tydzień? Różne rzeczy, byle nie tą, którą zrobił ten trzydziestopięciolatek w miejscowości Hel. Wszedł na dach restauracji i zaczął krzyczeć:
Ja mam kurwa harpuna!
Na moje oko to nie był harpun, tylko bardziej trójząb. Dodatkowo przyznał się, że jest...
Niosę mnie toperek!
Czy ja wiem, czy on taki nietoperz? Donikąd nie poleciał, a bliżej mu do krecika, bo mógł się zapaść pod ziemię, kiedy zobaczył tamten film w internecie. Został zatrzymany i przebadany. Na szczęście był pod wpływem alkoholu. Na szczęście, bo gdyby się okazało, że był trzeźwy, o wiele trudniej się wytłumaczyć. No ej, stara, nadal jesteś zła. No mówiłem ci, że to nie byłem ja, to było moje alter ego. Kiedy poczuję alkohol, to ja to nie ja. Ja, ja się zmieniam w nietoperka.
Ale mi się Batman trafił. Ciekawe, co ja teraz mamie powiem.
Można oszaleć.